Yo, siemano, z tej strony Piotrusek, a dzisiaj witam was w Robloxie. Yy, a więc sobie pogramy w taki trybik z tej Friday Night Funkin' i pokażę wam, jakim tu jestem, no w sumie nie jestem, jakim tutaj spróbuję być prosem i spróbuję pokonać Hexa na jego piosence Glitcher. Yy, to będzie dosyć trudne, nie wiem. Przed chwilą się rozgrzewałem na Agokim na Easy.
One, go!
Lecimy. Nie będę się odzywał, bo muszę się skupić. Jak ja to zrobiłem, ludzie?
S O S O S O S O S O S O S O S O S O S O S.
A i smaczek dla widzów tutaj jest, że możecie do mnie dołączyć w serwach do mojego prywatnego. Po prostu poczekajcie. No będziecie mogli do mojego prywatnego serweru dołączyć. A więc no. Yy, poczekajcie, jak to się robiło? O. Y, tu jest link, ja go skopiuję. O. No i do widzenia. Ja wam w opisie dam link, ja ciągle tam będę. Yy, a więc, yy, no. Yy, jak widzicie, ja tutaj będę na was czekał. A więc no. Yy, pa.